Już? Czy mi odsłuch siadł? Techniczny? No mi odsłuch siadł.
Leszek, ale ta Warszawa ładna, chodź, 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 patrz, patrz, patrz.
Idę, idę, idę. O, ale tutaj ludzi w tej Warszawie.
Taksówka stoi, patrz. Panie, wolnyś pan?
No, a jaki mam być?
Siadaj, Leszek, siadaj, siadaj. To jedziemy. No.
Dokąd?
Pod Pałac Kultury byśmy chcieli, wie pan.
Panie, panie, to jest ten wasz warszawski dworzec centralny?
No. No, a jaki ma być?
Jakiś remont robiliście czy coś?
No.
A?
No.
No.
To dokąd chcecie jechać?
No pod Pałac Kultury byśmy chcieli. Daleko to będzie?
A że tak spytam, panowie pierwszy raz w stolicy?
No tak, no.
No to kawałek będzie, nie? Już jedziemy spokojnie, no wiecie, no trzecia strefa wpadnie, nie? No to.
Ty, Leszek, to włącz tą nawigację, bo tutaj tyle tych oszustów
Nie
A, tak, tak, tak.
się.
trzeba, nie trzeba, panowie. Warszawa, duże miasto, tu jest tyle smogu takiego, ta nawigacja się nie może przedrzeć, także spokojnie, oszustów nie ma, ja was zawiezę, także spokojnie, spokojnie, jedziemy, no.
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 Panie, jak tak jedziemy, to może nam pan coś tutaj o tych zabytkach poopowiada. A w ogóle rodowity pan warszawiak?
Jestem słoik.
A, słoik.
Rodowity słoik, no.
Pan słoik.
Ty, Michał, ty patrz, palma!
No.
Ty, jak to ty, panie, jak to cholerstwo tu wyrosło?
Murzyńska dzielnica.
Oj, panie, to jedźmy stąd.
No, no, jedziemy, jedziemy, no.
Daleko jeszcze to będzie?
No, panowie, jeszcze kawałeczek, no musicie się już uzbroić w cierpliwość. Widzę, że się trochę nudzicie, no to ja wam poopowiadam może o zabytkach, tak, no, no.
No.
O, na przykład, o, zobaczcie, no, zaraz będą warszawskie łazienki.
Panie, to stań pan, odlejemy się.
No, do tych pyry odcedzimy.
Ale to nie takie łazienki, a tu stojeć nie wolno, a w ogóle za stojenie mi nie płacą, także jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy, no. No.
No to panie, to zobaczymy coś jeszcze oprócz tych łazienek?
No zobaczycie, zobaczycie, ho, ho, panowie, ale co jeszcze zobaczycie? Ursynów, Targówek, Mokotów, Bielany, Elbląga nie zobaczycie. Nie, nie, zobaczycie jeszcze ten Stadion Narodowy, zobaczycie, zobaczycie, co tam.
Aha.
No.
Leszek, to jeszcze kawał drogi, to weź zagadaj.
Jeszcze kawał drogi.
Ale co?
No zagadaj no do tej agencji byśmy może. No.
Zachciało się?
No.
Panie Słoik, znacie to jakąś agencję?
No, no, no. O, ho, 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 agencja agencji. Do agencji to jest, panie, jak mrówków na każdej ulicy po parę agencji, no.
To jedziemy.
Bo tutaj ten koledze, ten, to przed tym Pałacem Kultury byśmy prosili najpierw może.
No. Do agencji, no, ale to wiecie, nie, to trochę z trasy trzeba odbić, nie, to nie
Tak, tak.
Panie, stać nas pan, jedź.
jest... No dobrze, no to wiecie, to ja to muszę odbić, nie, to rachunek będzie, no.
Okej, okej.
Ale to spokojnie, no, tu jeszcze tylko to rądko tam, o, proszę, o, jest, o.
Dobrze.
Proszę, jest. Agencja.
Panie, ale to jest Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, no.
No tak, tak, no agencja.
A nam chodziło o panny, panieny, panny.
No.
A, no to trzeba, <laughs> o, Trzeba było tak od razu, no, rozumiem, a to trochę z trasy trzeba będzie odbić, nie?
Oj. No rozumie pan?
No to wiecie, nie? No to czwarta strefa wpadnie teraz już, nie?
Dobrze, panie, jedziemy.
No ale to spoko, spoko, panowie, no już jedziemy, jedziemy, no zaraz będziemy. Tak, o, jeszcze tutaj tylko i o, proszę, i o to proszę, o jest.
O. No ale...
Tu?
No to, proszę, to cały ten, o tamtąd aż tam, o tam.
No jak pan?
Ale panie, to jest zakon. Z zakonnicami w dodatku.
No zakon Marii Panny.
A nam... No nam chodziło o panieny, panie.
No panieny, no wszystkie nieohajtane są tu.
Panie, wiesz pan, co to jest wiejski burdel?
Nie.
No.
Tak, w delegacji jesteśmy, no.
A, bo wy tacy eleganci, a ja tak nie spojrzałem, a ja głupi, stary człowiek, no nie zwróciłem uwagi.
No.
Ja już wszystko wiem, panowie, o co wam chodzi. Dobrze, jedziemy.
Jedź pan.
Spokojnie, spokojnie, wasza rozczochranie. Zaraz jesteśmy. <laughs> Ale głupi człowiek, a nie wiedział, nie spojrzał. No, no. O!
Warszawa.
I już, o! I tylko to rączko jeszcze. I jesteśmy, proszę bardzo.
No.
A, tu, a, wszystko.
No panie, ale to jest Sejm.
Jest wiejska?
No jest.
Jest burdel?
No jest.
No jest burdel.
No to co wam chodzi?
Jest wiejska.
No ale nie o to...
Ale nie,
Panie no.
nie o taki... A wie pan co, dobra, nie, weź pan nas lepiej zawieź pod ten Pałac
No to już teraz nie wiem.
Ta, jedźmy już.
Kultury, bo my się nie dogadamy chyba.
Dobra.
Po całym mieście żeście mnie pogonili.
Dobra, dobra, jedziemy.
A teraz teraz już to nie. Teraz to już będzie rachunek. Teraz to już będzie, zobaczycie.
Dobra, jedziemy.
No tak, tak, jedziemy, no to proszę bardzo, no. I proszę, proszę, Pałac Kultury, no.
No to i wysiadamy, Leszek, wysiadamy.
Na razie, panowie, no.
No ale, no duży, no.
Ale tu Warszawa ma rozmach.
Mama, no.
Ty duży ten pałac, ale Michał, ja mam wrażenie, jakbyśmy już tu kiedyś byli w tym pałacu.
Ja też mam.
500 zł się należy, panowie, 500 zł.
Dobra, zapłać mu, najeździł się, zapłać mu,
No, za kurs.
No masz pan te 5
najeździł się.
No dawaj, dawaj, tak.
stówek, tak? Ale panie, mamy taką sprawę, bo pójdziemy sobie tam na ten pałac do tego, na ten taras widokowy.
No, jaka? No.
Sweet focie sobie zrobimy.
No co róbcie, co chcecie.
Panie, poczekaj pan tutaj za nami, bo potem byśmy jeszcze chcieli na pyry z gzikiem do Złotych Tarasów. Daleko to będzie?
A Poznaniaków lubię, no to ja... To ja poczekam, a co, nie, no.
Ale daleko?
No z półtorej godziny jazdy będzie, no. No idźcie, idźcie, no.
No dobra, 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 to na razie.
A w słuchawce radio taksi proszę czekać. Poczekamy, przeczekamy, dojedziemy.